Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani, super, że jesteście. Moi drodzy, robimy sobie czytania miesięczne na listopad 2025. Dzisiaj będzie czytanie dla raczka, także witajcie raczki. Oczywiście jest to czytanie ogólne, z nie każdym to będzie rezonowało. Bierzcie to, co potrzebujecie, resztę odrzucajcie. Jeśli będzie Wam się podobało, proszę o łapkę w górę i komentarze. Na samym końcu damy sobie kartę wyroczni jako podbicie tutaj naszego rozkładu, a teraz patrzymy, co dla Was, moje kochane raczki. Co w listopadzie dla raka? Listopad 2025, rak. Co dla raczka? Widzicie? Widzicie. Kochani, w listopadzie będziecie świętować jakiś sukces, odniesienie jakiegoś sukcesu. Może jest coś, na co bardzo długo pracowaliście. Może tutaj wchodzić w grę awans, ponieważ jesteście bardzo ambitni, bardzo pracowici, bardzo rozsądkowo myślący. I tutaj szef postanowi Was awansować po prostu. Odniesienie jakiegoś sukcesu, odniesienie, tak jakbyście dostali taką nagrodę od życia, nagrodę od losu. Bardzo wyczekiwany przez Was okres za włożony trud w pewną sytuację Waszego życia, za pewną pracę, za to, co dawno powinno być uhonorowane, teraz będzie to miało miejsce. Jakieś odniesienie sukcesu, kochani, w listopadzie. Rozpoczęcie czegoś nowego, odcinanie od siebie dla części z Was. Będziecie, kochani, odcinać od siebie sytuacje, które są dla Was niekomfortowe, ludzi, którzy są dla Was niekomfortowi. Dojdziecie do wniosków, że nie warto tracić czasu i tracić mojej energii na to, abym przebywał w kręgu pewnych ludzi, abym tracił moją energię w jakieś sytuacje, które nic do mojego życia nie wnoszą, które wręcz, bym powiedziała, Was stawiają w martwym punkcie. Będziecie w listopadzie, kochani, odcinać ze swojego życia coś, co już dawno powinno zostać odcięte. I będziecie, kochani, rozpoczynać coś nowego. Tak jakbyście dostali takiego olśnienia, może dostaniecie taką informację, że to jest ten czas na to, żebym dokonał pewnych zmian w moim życiu.
To jest, kochani, dla części. Dla części z Was nad czymś się bardzo mocno zastanawiacie. Zastanawiacie się nad podjęciem pewnej decyzji. To może być decyzja odnośnie Waszego życia lub czegokolwiek, to już Wy będziecie wiedzieć najlepiej, ale nad czymś się mocno zastanawiacie. Może być też tak, że za kimś bardzo mocno tęsknicie. Za kimś, kto wyjechał, kogo nie ma przy Was, kto powinien być w pewnych sytuacjach przy Was, ale z wiadomych tam przyczyn nie może tego uczynić. I tutaj stajecie się też tacy troszeczkę kapryśni, tacy troszeczkę marudzący. Należałoby też zwrócić na to, kochani, uwagę. Jesteście osobami wiedzącymi, czego chcecie. Wiecie, czego chcecie, wiecie, na co postawić, żeby pewne aspekty waszego życia się polepszyły. Wszystko zależy od was, jak to rozegracie. Dobrze, zobaczymy sobie, moi drodzy, jeszcze zobaczmy sobie tutaj, co nam mówią karty, jeżeli chodzi o... Bardzo mocno wracacie do przeszłości, kochani, czegoś się bardzo mocno trzymacie. Może jest też tak, że za bardzo trzymacie przeszłość i to wam uniemożliwia pójście dalej. Może być tak, że za bardzo trzymacie się pewnych ludzi, którzy już dawno powinni być usunięci z waszego życia. Z wiadomych dla was przyczyn się ich trzymacie lub sytuacji jakiejś się trzymacie. I dostajecie, kochani, taką informację, że to już będzie ten czas na to, żeby zrobić porządek w moim życiu. Tutaj też widzę zaproszenia na różne przyjęcia, zaproszenia na jakieś imprezy, czy to rodzinne, czy to, kochani, firmowe. W każdym bądź razie coś będziecie świętować, a na pewno coś będziecie świętować, bo jest duże odniesienie sukcesu, jeżeli chodzi o listopad, kochani. No, więc tutaj też może być tak, że ktoś Wam coś zaproponuje, propozycja współpracy odnośnie kwestii zawodowo-finansowych, jakiś nowy pomysł, może ktoś po prostu przyjdzie do Was z propozycją i to będzie strzał w dziesiątkę. Dobra. Zobaczymy sobie, moi drodzy, odniesienie tego sukcesu w Waszym życiu i to niezdecydowanie, bo mnie to najbardziej interesuje, o co tutaj chodzi. Dobra. Patrzymy sobie. Odniesienie sukcesu. Z czym to będzie związane?
Bardzo trudny wybór. Stoicie przed jakimś bardzo trudnym wyborem i podjęcie przez Was tego wyboru będzie strzałem w dziesiątkę. Jakaś sytuacja w życiu, jakaś bardzo ważna decyzja stoi przed Wami i teraz Wy stoicie przed tym trudnym wyborem, ale wyboru, którego dokonacie, będzie, kochani, ukoronowany tym sukcesem. Choć wybór jest bardzo trudny. Niemożność nawet bym powiedziała na daną chwilę podjęcia tego wyboru, ale Wy tego wyboru dokonacie. Zaczynacie coś nowego w Waszym życiu. Bardzo ważna decyzja zostaje podjęta, która spowoduje, że wygrywacie życie, że wygrywacie jakąś bardzo ważną sprawę dla Was, tak? Odniesienie sukcesu w danej dziedzinie Waszego życia. Decyzja zostaje podjęta, decyzja jest dla Was, kochani, bardzo ważna, to jest, bym powiedziała, nawet życiowa decyzja, stąd jest ten trudny wybór. To mogą być sprawy urzędowo-sądowe, to może być wygrana, kochani. Odniesienie tego sukcesu może być wygraną w sprawach urzędowo-sądowych na Waszą korzyść. W końcu sprawiedliwości stanie się zadość i wygrywacie pewne potyczki prawne. Dobrze. Zobaczmy sobie teraz to niezdecydowanie. Z czym to jest związane? Bardzo mocno chronicie siebie, swój punkt widzenia, swoją prawdę, chronicie swoją energetykę, nie wpuszczacie byle kogo do swojego życia. Wchodzi pewnego rodzaju niezdecydowanie. Z czym jest związane? Może być związane z tym, że dostaliście w swoim życiu bardzo mocno w kość. I to spowodowało to, że teraz jesteście bardzo ostrożni. Przy podejmowaniu jakiejkolwiek decyzji w waszym życiu bardzo mocno się zastanawiacie, czy warto. To jest rzeczą naturalną, że zastanawiamy się nad podjęciem pewnych decyzji, jeżeli zostaliśmy w przeszłości bardzo mocno niesprawiedliwie potraktowani. Też to spowodowało, że stwarzacie sobie ochronę dla samego siebie. Chronicie swojej prawdy, swojej rodziny, nawet bym powiedziała, swojego punktu widzenia, swoich wartości. Wiecie, jakim jesteście człowiekiem. Byle kto do waszego życia nie wchodzi. Jest jakiegoś rodzaju, kochani, rozdroże. Stoicie przed podjęciem jakiegoś wyboru. Stoicie na rozdrożu. Z jednej strony jesteście w sytuacji, którą bardzo dobrze znacie, w której wiecie, jak się poruszać, a druga opcja jest taka, że jest to dla Was nowa. Jest inna droga do zbadania i bardzo mocno się nad tym zastanawiacie. Stąd to niezdecydowanie, którą opcję wybrać, jakiego wyboru dokonać. Przy tym bardzo duża ochrona siebie.
Część z Was bardzo mocno wraca do przeszłości, kochani. Bardzo mocno wracacie do tego życia, które prowadziliście wcześniej. I zdajecie sobie z tego sprawę, że nie możecie dłużej tak żyć. Nie możecie żyć tym, co było. Lub myślicie o kimś, kogo już nie ma w waszym życiu. Tak też może być, kochani. I stoicie przed takim wyborem, że to już jest ten odpowiedni moment na to, abym dokonał decyzji w moim życiu, abym zaczął żyć, abym pewne rzeczy pozamykał na poczet tego, co mnie jeszcze może w życiu spotkać. Tu jest też ogromna tęsknota za kimś, za czymś, tak? Ktoś może do Was wyciągnąć pomocną dłoń, przyjść do Was z propozycją jakąś, tak? Będziecie z tego tytułu, jeżeli są sytuacje, które są bardzo trudne w Waszym życiu i nie możecie podjąć tej decyzji z wiadomych dla Was przyczyn, ktoś Wam w tej kwestii pomoże. Ktoś wyciągnie do Was, kochani, dłoń. Pomoże Wam podjąć tą decyzję. Dobra. Zobaczymy sobie kartę wyroczni teraz, kochani, jak tutaj się dla Was przedstawia. Niewiarygodna historia. Oj, przepraszam Was. Już Wam czytam niewiarygodną historię. No, postaram się bardzo szybko to znaleźć, ale okej, już mam. Już Wam czytam. Ty lub ktoś inny opowiada teraz długą historię. Zawsze rozpoznajesz, czy ktoś kłamie, ponieważ jego słowom brakuje podstaw. Kiedy kłamiesz, upajasz się złudnym poczuciem mocy, która jest skazana na porażkę. Czujesz się napędzany lękiem lub byciem wystawionym na zagrożenie. Ale coś sprawia, że trzymasz się swojej historii, nawet jeśli wiesz, że nie ma ona sensu. Jakiekolwiek kłamstwo nas pochłonie, to nie jest ono tak ważne, jak motyw, który nim kierował. Dlaczego ludzie kłamią? Być może nie wierzymy, że prawda wystarczy lub chcemy dalej robić to, czy wiemy, że nie powinniśmy. Następnie pojawia się kłamstwo wypowiedziane podczas wypierania się czegoś, jak na przykład ukrywanie aktywnego uzależnienia. W tym scenariuszu możemy nawet uwierzyć we własne kłamstwa. Fałszywa opowieść, niewinne kłamstewko, naciąganie prawdy i rażące wymysły, które dotyczą kontroli, pragnienia jej i jej braku, potrzeby jej utrzymania, abyśmy mogli manipulować światem zewnętrznym i ukryć nasz wewnętrzny.
Dziś proś o prawdę, bądź gotów zapłacić za nią wysoką cenę i zaakceptuj słabość, jaką twoje kłamstwo obnaża w tobie samym oraz innych. Wymagana jest przejrzystość, aby dotrzeć do celu, aby być naprawdę wzmocnionym, aby ujawnić siłę tego, co jest prawdziwe i autentyczne. Każda inna ścieżka prowadzi do ślepego zaułka. Pamiętaj o powiedzeniu, prawda cię wyzwoli i przygotuj się do lotu bez ograniczeń. Życie w prawdzie, kochani, to jest najlepsze, co może być. Nigdy nie ulegajcie presji, jak na przykład ktoś was do czegoś namawia, a to jest niesłuszne z wami. Zawsze kierujcie się swoim sercem, a wzniesie was to na wyżyny. Życzę wam, kochani, samych wspaniałości i do usłyszenia.